Ej Natan, bo mucha wpadła ci do kisielu.
Ej mucha, bo kisiel wpadł ci do Natana.
Ej kisiel, bo Natan wpadł ci do muchy.
Pepałżyki.
Pypałżyki, pypałżyki.
Natan jak zwykle nie zna się na żartach.
Właśnie.
Ja mam dość, po tej jednej sytuacji nie mam ochoty go kurwa znowu szukać, sama se go szukaj, ja mam na to wyjebane, pewnie znowu poszedł do grzybka.
Co ty chcesz?
Czy Natan jest u ciebie w domu?
Nie ma go, może on po prostu jest w swoim domu?
Ale super jest w tej Japonii, zawołam kogoś, czy ktoś ma japonki. Halo, czy ktoś tutaj ma japonki?
なぜ叫んでいるのですか？
Narrator, co ona mówi?
Ona spytała, czemu ty krzyczysz, czy powinienem zrobić tak, żebyście siebie nawzajem rozumieli i mówili obydwaj po polsku, oczywiście nie na zawsze.
Oczywiście, że tak, co to w ogóle za pytanie?
Powiesz mi, o co tobie chodziło?
Czy masz japonki?
Ano mama, przy okazji, po co ci te japonki?
W sumie sam nie wiem. Ale czy dasz mi te japonki? Okej, dzięki za japonki. Ogólnie uwielbiam wasz kraj, bo macie najlepsze słodycze, ale nie mam kasy na cokolwiek.
Nie martw się, ja mogę ci coś kupić.
Zaraz mnie coś kurwa pierdolnie, gdzie ten zjeb znowu kurwa jest, nigdzie go nie ma, a tyle miejsc przeszukałam.
A ty będziesz mieć jakiś ślub z Hanem. XDDD.
Pierdol się, ja nawet z nim w związku nie jestem.
Ej, ale ja tylko żartowałam znowu XD.
Jakoś ja się nie śmieję. Bo szukam tego jebanego zjeba i nie mogę go znaleźć.
A pierdol go, nie szukaj go i wracamy do domu i tak pewnie Natan sam wróci XD.
Natana jednak nawet u grzybka nie ma.
To nie wiem, a co jeśli on poleciał do Japonii jak w tym jednym twoim śnie XD?
Pewnie Ing będzie znowu oglądać te jej chińskie live'y jak zawsze XD.
Okna pisze, że mieszkam w jakimś jebanym Ohio i tak tu nie przyjdzie XD.
Nikogo nie zapraszałem.
Heja.
Ink, skąd ty tych Koreańczyków bierzesz?
Co oglądamy?
Witam was w dzisiejszych wiadomościach. Natan poleciał sobie do Japonii i znalazł jakąś babę, która mu dała japonki, czyli klapki, i on stwierdził, że Japonia to jego ulubiony kraj, bo są słodycze. Jakby to, co on uważa, nie jest prawdą, ponieważ u nas w Ohio też są słodycze. Po kupieniu słodyczy poszli do domu tej Japonki i Natan zmusił ją do włączenia Skibidi Toilet. Oprócz tego Ink i Suser Ror zastanawiali się, gdzie poszedł Natan, ponieważ on poszedł, bo najwidoczniej też nie zna się na żartach.
Jednak tylko Ink poszedł szukać Natana, a Suserror nie poszedł, mówiąc, że ma wyjebane. Kilka minut później Manili przychodzi do Inka, pytając, czy ma ślub z Hanem, lecz Ink mówiąc z wkurwieniem, żeby Manili się pierdoliła, to Manili mówi, że to tylko żart. Kilka sekund potem Manili z Inkiem zdecydowały pójść do domu. Po wróceniu Manili dołączyła do oglądania telewizji z Suserrorem, a Ink poszedł do pokoju przeglądać Instagrama. Przeglądając Instagrama, Inkowi wyświetlił się film Blackona, na którym jest napisane, żeby powiedzieć, gdzie się mieszka. Ink, myśląc, że Blackon nie przyjdzie, napisała, gdzie mieszkają, mówiąc potem, że on na pewno nie przyjdzie, po czym odłożyła telefon i poszła do Suserrora i Manili. Po chwili nagle ktoś zadzwonił do drzwi, więc Suserror sprawdził, kto to. Okazało się, że to był Blackon, który wszedł do środka. Potem Suserror spytał Inka, skąd ona bierze tych Koreańczyków, ale ona nic nie powiedziała, po czym poszła do swojego pokoju oglądać chińskie live'y. Kilka sekund później Manili spytała, co oglądamy. I zaczęli oglądać te wiadomości, które są teraz. To wszystko na dziś, żegnam.
No dobra, wszystko okej, ale skąd Sans granie w Roblox o tym wszystkim wie?
Jak co, to ja wracam do domu, bo już noc jest.
A ty nie idziesz do domu?
Ja chcę zostać u was na noc.
No dobra, ale w takim razie śpisz z Inkiem lub gdzie indziej, bo wolę sam.
A ty nie powinieneś przypadkiem wrócić do domu?
A no akurat zostaję u was na noc, więc no.
Ok, a gdzie ty zamierzasz spać w ogóle?
Przemyślałem w sumie i jednak będę spać na fotelu.
Nie mogę zasnąć. Wary, co ty tu robisz?
Nie mów do mnie Weri, to co zrobiłeś nie było fajne.
O czym ty mówisz i co tobie się stało z głosem?
No mówię ci, że jednak coś zrobiłeś i teraz pożałujesz.
Całe szczęście to był tylko sen. Co robimy?
Nie wiem.
Blackon, ty weź sprawdź, co Ink robi.
W co ty grałaś?
Roblox.
Siema.
Siema.
Kto to ten typ? To jest jakiś tam Blackon. Aha.
Siema, ja znowu przyszedłem z worem sera.
Fajnie, ale nawet nie próbuj tego woru zmieścić w tym domu, bo znowu kurwa mi rozjebiesz ścianę.
Ok, to w takim razie idę poszukać więcej sera.
Siema, co się działo?
A ty wiadomości nie oglądałeś?
To były w ogóle jakieś wiadomości?
Wpuścisz mnie? Nie, bo wtedy będziesz królem całego miasta, a ja chcę być. Do widzenia, śmieciu.